Oceń, skomentuj, zasubskrybuj, naciśnij dzwoneczek, udostępnij. Owczarek niemiecki, czyli jedna z najbardziej rozpoznawalnych ras. W sekcji komentarzy pod jednym z moich filmów na temat owczarka niemieckiego zadano mi pytanie, dlaczego nie pokazuję owczarka niemieckiego tego, który jest według wzorca rasów, według tych założeń, które zostały określone ponad 100 lat temu. Oczywiście chodzi tu o tą różnicę, jaka występuje pomiędzy owczarkiem niemieckim, który był kiedyś, czy też owczarkiem niemieckim, który najczęściej teraz jest owczarkiem niemieckim pracującym, a to niejako owczarkiem niemieckim, który jest po prostu, stał się teraz zwierzęciem domowym, pupilem. I jakie są te różnice? Co różni tego owczarka niemieckiego sprzed kiedyś, czy też owczarka niemieckiego pracującego od tego owczarka niemieckiego, którego możemy spotkać teraz coraz częściej w domach? Czym one się różnią? Oczywiście według założenia owczarek niemiecki jest psem pasterskim, jest psem pracującym, spełniającym szereg bardzo trudnych do spełnienia kryteriów. Musi być inteligentny, wierny, ciekawski, łatwo się uczący, sprawny, uwielbiający ruch, uwielbiający pracować. Z tymi założeniami wiążą się jednak również niektóre rzeczy, jeśli chodzi o wygląd na przykład. Taki pies oczywiście nie może być zbyt duży, nie może być zbyt ciężki. Musi być wystarczająco sprawny, wystarczająco szybki, wystarczająco wytrzymały, żeby znieść trudy zadań, jakie są przed nim spełniane. A coraz częściej możemy obserwować owczarki niemieckie, które chociaż spełniają te wszystkie warunki, to jednak w przypadku ich wyglądu stają się bardziej takimi pluszakami, puchatymi, dużymi, ciężkimi psami, bardziej stworzonymi do towarzystwa niż do pracy. W przykładzie w tym komentarzu wspomniano mi takiego jednego chyba najpopularniejszego polskiego psa, czyli Szarika z Czterech Pancernych i Psoa. I właśnie ten szarik, jego wygląd, tą różnicę, jaka występuje w przypadku tego owczarka niemieckiego sprzed 50 lat, a tych owczarków niemieckich, które teraz możemy zobaczyć, czy to w domach, czy to na spacerach. Chodzi oczywiście o wielkość. Nie tyle o wzrost, ale o masę ciała. Owczarki niemieckie współczesne są cięższe, są bardziej krępe, bardziej muskularne. Może nie jest to jakaś bardzo duża różnica, ale jednak można ją zaobserwować. Oczywiście współczesne owczarki, te pracujące, nie są tak mocno zbudowane jak te, można powiedzieć, domowe. Psy pracujące rządzą się swoimi prawami i ten pies nigdy nie będzie tak zbudowany jak pies, który nie pracuje, jest bardziej ozdobą, towarzyszem niż towarzyszem w pracy. Dlatego nawiązała się ta rozmowa w sekcji komentarzy. Poproszono mnie, żebym po prostu te zdjęcia pokazał również tych psów kiedyś, tych, które były według wzorca tego sprzed 100 lat ukazane, że po prostu te psy były szczuplejsze, co za tym idzie najprawdopodobniej o wiele sprawniejsze. Nie wiemy, jak to odbija się na ich psychice. Oczywiście pies, który nie jest uczony, przed którym nie stawia się zadań, którego inteligencja nie jest ćwiczona, najprawdopodobniej nigdy nie będzie tak sprawny umysłowo, tak inteligentny, tak łatwo rozwiązywał problemy, jak pies, który przez całe życie zmaga się, przed którym są stawiane jakieś problemy, jest uczony. Nie tylko jeśli chodzi o tresurę, ale też jeśli chodzi o zadania przed nim stawiane. On nie tylko jest sprawniejszy, on nie tylko jest o wiele bardziej sprawny, wytrzymały, ale również jego umysł jest wytrenowany do rozwiązywania zadań, do radzenia sobie samych. Nie upatrujmy tu różnicy tylko jeśli chodzi o wygląd, ale oczywiście nawet 100 lat temu owczarek niemiecki, jeśli byłby wychowywany w domu, miałby nadmiar jedzenia, to mógłby się zmienić, może nie aż tak jak teraz, mógłby być większy, bardziej muskularny i jeśli nie był trenowany, jeśli chodzi o jego umysł, to można powiedzieć nie tyle mniej inteligentny, ale mniej umiejący, nie tak wytrenowany umysłowo jak ten pies, który był założeniem tej rasy, który miał spełniać te wszystkie wymagania, jakie stawiało się, nadal się stawia przed psem pracującym, który ma wypełniać określone zadania. Więc oczywiście nie ujmujemy tu nic tym współczesnym owczarkom niemieckim, tym, które są naszymi towarzyszami. Po prostu jeśli poświęcimy im wystarczająco dużo czasu, jeśli ten trening nie tyle fizyczny, nie tylko tresura, ale też wysiłek intelektualny, umysłowy będziemy przed nimi stawiać, to będą to psy mądrzejsze, lepsze i będące lepszymi towarzyszami niż te inne psy, Ale oczywiście sami odpowiedzmy sobie na pytanie, jakie można zadać. Czy pies, który ma nam służyć jako towarzysz, jako pupil, musi być psem spełniającym wymogi psa pracującego, psa inteligentnego i o określonych cechach charakteru i fizycznego. Czy kupujemy tego owczarka niemieckiego dla jego wyglądu, czy też dla jego cech charakteru? Czy ten rodzaj psa nam jest potrzebny? Czy jesteśmy w stanie zapewnić mu wystarczającą ilość ruchu, aktywności fizycznej, ale i aktywności umysłowej? Oczywiście zapraszam do sekcji komentarzy. Zapraszam również na inne moje filmy, do zasubskrybowania, do ocenienia. Oczywiście łapka w górę, jeśli się podobało, łapka nie w dół, jeśli nie. Naciśnijcie dzwoneczek, jeśli nie chcecie nic przegapić. Spójrzcie do linków zamieszczonych w opisie, są tam odnośniki do moich portali społecznościowych, a także do moich pozostałych kanałów o innej tematyce, ale może kogoś coś zainteresuje. Dziękuję za uwagę. Oczywiście udostępniajcie, polecajcie, dzielcie się tym filmem, tymi filmami, tym kanałem. Dziękuję jeszcze raz za uwagę.